To są Angular Formsy. W zasadzie długo się zastanawiałem, co fajnego pokazać z samego Angulara i samych Formsów, gdzie ten temat dosyć długo w samym Angularze był pomijany. Chociażby to świadczy o tym, że typowane Formsy pojawiły się w Angularze 14, jeżeli dobrze mnie pamięć nie myli, czyli mniej więcej 2 lata temu, gdzie w przypadku Reacta no, to było dosyć wcześnie. Na początek jakieś tam socjale do mnie, na co dzień software inżynier w HelloAstrze i idąc już do samego scenariusz, o czym będziemy rozmawiać. Często dochodzi do nas taki temat, zrób jakiś formularz na rzecz, nie wiem, chociażby w przypadku tutaj pracownika, tworzenia pracownika, zatrudnienia pracownika. No i jak to zazwyczaj wygląda? Nie wiem, na ile widać w ogóle to, co się tutaj znajduje. Mam nadzieję, że cokolwiek. Najwyżej będę pomagał. I jak to wygląda? Sam Angular Formsy dostarcza w dosyć przystępny sposób, czyli mamy coś takiego jak form grupa, czyli po prostu wrapper dla tego, co chcemy sobie w formularzu zawrzeć, no i same kontrolki jako form controle. Więc co robimy? Robimy dokładnie to, tworzymy tą grupę, przypisujemy sobie i następnie na samym HTML-u dopisujemy sobie te kontrolki do konkretnych inputów. Super, świetnie, zrobione tak naprawdę w tym momencie to jest 90% wiedzy, którą musicie posiadać, żeby cokolwiek zrobić w Angular Formsach. Ale co w przypadku, kiedy mamy świadomość, że ten formularz będzie się dosyć często zmieniał? Ewentualnie, jeżeli dla każdego z klientów, chociażby, nie wiem, zakładając, że to jest właśnie multitenancy i równie sobie te formularze będziemy definiować dla każdego z klientów, musimy zadbać o coś, żeby te formularze były w jakiś sposób dynamiczne. I temu głównie się dzisiaj będziemy przyglądać. Czyli w jaki sposób sobie zorganizować takie formularze, nie korzystając z zewnętrznych narzędzi typu jakiś Form.io. Dla większości ludzi tak naprawdę jak pojawi się ten temat Form.io, że można coś tam zrobić, to już jest jakaś czerwona flaga, po prostu jest tragedia, bo mało widziałem też projektów, które dobrze realizowały obsługę tego. Zazwyczaj to się kończy w ten sposób, że wrzucają to na pałę przysłowiową i robimy już jak jest. Jest, jest, dostarczone, działamy. Jak możemy sobie do tego podejść w trochę inny sposób, samemu tworząc tak naprawdę taki silnik do dynamicznych formularzy? Więc tak naprawdę na podstawie tego, co widzieliśmy wcześniej, czyli trzy kontrolki, dosłownie imię, nazwisko, jakieś tam zarobki, salary, definiujemy sobie obiekt, który posiada dokładnie te trzy atrybuty. Następnie w ramach tworzenia sobie tych kontrolek iterujemy sobie po tym obiekcie, tworząc kontrolkę dla każdego z nich, pushujemy je do kolekcji fields, które później będziemy wykorzystać przy samym wyświetlaniu. I w zasadzie temat mamy z grubsza ogarnięty. New form group i przekazujemy dokładnie to, co stworzyliśmy.
Tutaj analogicznie w zasadzie to było poprzednio, natomiast teraz mamy już na czym bazować, możemy sobie to przeiterować i wyświetlamy. Co dalej? Co w przypadku, kiedy no, tych typów mamy trochę więcej? Jeżeli dalej zakrywamy to się w zakresie działania inputa samego w sobie, takiego zwykłego HTML-owego, no to możemy działać sobie zarówno na datach, tekstach, jak i samych typie number. W takim przypadku nie robimy nic innego tak naprawdę, jak dodajemy sobie te informacje dotyczących typu. Czyli tutaj na przykład mamy jeszcze wystawiony konkretnie komponent, który będzie wrapował nam każdą tą kontrolkę. No i tak tutaj widzimy, po prostu jest input, to co mieliśmy na początku, przekazujemy sobie typ, dodatkowo jakaś tam labelka, jeżeli podstawowe typy to oczywiście obsługują, i form control. Jeszcze sobie zerknę. 10 minut. Co w przypadku, kiedy no nie ogarniemy tego już tak naprawdę za pomocą tego zwykłego inputu, ewentualnie potrzebujemy jakichś bardziej precyzyjnych metadanych, typu, nie wiem, jak w przypadku radio, że chcemy sobie to albo zagnieździć, albo jakaś dodatkowa labelka, czy chcemy sobie to jakoś bardziej ostylować. W tym wypadku tworzymy sobie tak naprawdę te wrapery, które tutaj pokazywałem, ten poprzedni, na samego inputa. Możemy sobie stworzyć dla selecta, radio czy checkboxa i to jest świetny punkt wyjścia tak naprawdę do biblioteki komponentów, które możemy sobie gdzieś tam stworzyć. Większość właśnie wypadków to tutaj dołożymy tak naprawdę materiala, ewentualnie kto tam korzysta z jakiejś libki typu, nie wiem, ng Prime. Przy okazji dosyć teraz znany temat, czyli Taiga. Nie wiem, czy ktoś korzystał, ale jeżeli nie, to polecam przyjrzeć się rozwiązaniu, bo robi to w świetny sposób w stosunku do materiala od Angulara. Idąc dalej, w jaki sposób tutaj mamy akurat selecta i następnie dochodzimy do momentu, kiedy musimy sobie to wszystko jakoś wyrenderować. No i tu jest taki sposób, taki trochę można powiedzieć dyskusyjny, czyli używamy po prostu ng containera ze switchem. Czyli po prostu idąc po typie kontrolki, wstawiamy sobie odpowiedni komponent. Idąc dalej, walidacja, bo to się pojawia tak, że wszystko jest fajne do momentu, kiedy zaczynamy dokładać elementy do tego formularza i zaczynam mieć przekonanie, że no czegoś nam tam braknie. Dlatego też Walidacja no, jest jedną z takich kluczowych elementów, który należy tutaj dołożyć. I tu jest prosty kodzik, który tak naprawdę realizuje to założenie, czyli w ramach samego definicji tej konkretnej kontrolki dokładamy sobie reguły. W tym wypadku jest to akurat prosty argument, czyli validator required i w tym wypadku po prostu idziemy sobie za pomocą tak samo mapki i łapiemy je w zależności od tego, co tam nam dojdzie. W tym wypadku tylko required nas interesuje, więc dokładamy required. Następnie, aby obsłużyć coś takiego, znaczy samo założenie tego, Reactive Formsy ogarną sobie temat, że dana kontrolka będzie invalid w przypadku, kiedy na przykład nie zostanie wypełniona. Tutaj dokładamy sobie również taki mały komponencik, który będzie dotyczył wykrywania tak naprawdę błędów i wyświetlenia ich dla użytkownika. I teraz przechodząc dalej. Czas troszkę to uprościć i wykorzystać tak naprawdę rzeczy, które nam daje Angular w Reactive Formsach. Różnica tutaj jest tak naprawdę niewielka, bo tak naprawdę różni się tylko tym, że nie przekazujemy im form grupy dla każdego z tych komponentów. A dzieje się tak, ponieważ wykorzystujemy taką dyrektywę, która nazywa się Form Group Dyrektywa. I polega ona na tym, że nie musimy jawnie przekazywać formularza do komponentów podrzędnych tak naprawdę względem samego formularza, ponieważ informacja o tym, jaki to jest form, widnieje cały czas tutaj. Każda kontrolka, która będzie chciała, każdy komponent podrzędny, który będzie chciał wykorzystać wiedzę na temat tego formularza, tak naprawdę dostaje z automatu z samego domu. Więc tutaj jest delikatna refaktoryzacja. Następnie, co w przypadku, kiedy chcemy pozbyć się tego switcha, który się tam pojawił? No to tak naprawdę tutaj możemy sobie zdefiniować na szybko. Nie wiem, ja to mogę nazwać trochę rozkładem jazdy, czyli w zasadzie w jaki sposób mamy sobie te wszystkie komponenty rozdzielać, żeby nie robić tego w taki jawny sposób jak przy switchu. No i tutaj wykorzystamy tak naprawdę ng container, który możemy sobie później obsłużyć za pomocą ViewChilda. Czyli tak naprawdę złapiemy sobie referencję do tego elementu A następnie za pomocą tak naprawdę łapania tych komponentów możemy je matchować względem tego rozkładu jazdy, o którym wspomniałem wcześniej. Czyli z samego modelu nam wychodzi informacja, że typ jest taki. Przechodząc sobie przez supportowane te dynamic komponenty, które wskazałem tutaj, łapiemy sobie je i wiadomo, renderujemy w taki sposób, żeby później były one dostępne za pomocą w samym template HTML-owym. Za pomocą tej metodki create component. No i tak naprawdę trochę się pospieszyłem. Powiem szczerze, nie byłem przygotowany tak naprawdę na takie tempo tutaj.